Witajcie! Jakiś czas temu na moim kanale była recenzja dwóch myszek od Sharkoona. Myszki Sharkoon Light dwa sto, która była tańszą wersją z mniej zaawansowanym sensorem, i świetnej myszki Sharkoon Light dwa dwieście, która była już myszką ultralight z najwyższej półki. I link do tej recenzji wrzucam Wam też do opisu filmu, jakbyście dokładnie chcieli sobie zobaczyć tą myszkę. Natomiast do sprzedaży wchodzi biała wersja tej myszki. Do tej pory była tylko i wyłącznie czarna, więc dzisiaj pokażę Wam po prostu, jak wygląda ta biała myszka oraz przypomnę też to, co było w myszce Sharkoon Light dwa dwieście najlepszego, najciekawszego. Tak więc ceny produktów Sharkoona macie w linku w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Tą wersję znacie z mojego kanału już bardzo dobrze, była obszerna recenzja. I jedną z takich głównych cech charakterystycznych jest to, że ta myszka ma PixArta P M W trzydzieści trzy osiemdziesiąt dziewięć, czyli jeden z najlepszych sensorów świata. Do tego mamy też zdejmowaną i nie dość, że zdejmowaną, to jeszcze wymienną klapkę na taką pełną. Tak więc można tutaj troszeczkę w tej myszce stuningować. Fajne R G B, wygodna myszka, rozbudowane oprogramowanie i czarny kolor był do tej pory jedynym, jeśli chodzi o ten model w ofercie Sharkoona. Mamy też myszkę Light dwa dwieście w wersji białej. Tak samo mamy do szesnastu tysięcy D P I, prawdziwe R G B, waga myszki sześćdziesiąt dwa gramy i dokładnie te same parametry co w przypadku myszki w kolorze czarnym. W zestawie instrukcja, wymienna klapka, a także zapasowe ślizgacze i te środkowe przyciski niebieski, czerwony i czarny. Domyślnie, jak widzicie, ta myszka, co ciekawe, ma wszystko w kolorze czarnym. Rolkę, przycisk, przyciski boczne, a we wnętrzu wygląda to właśnie tak. Od spodu białe ślizgacze i także biały kabelek. Mamy tutaj też element gumowy do spięcia nadmiaru. Diody wyglądają po prostu świetnie. No i w ciemnym pokoju myszka robi też super wrażenie. Mamy pasek LEDowy z tyłu, wewnętrzne elementy świecące, logo Sharkoona w środku, a także rolkę. Poza tym, że myszki z tej serii są bardzo wygodne, świetnie leżą w dłoni i są bardzo lekkie, to także, jak zauważycie, mają one profilowanie. Większość myszek typu ultralight są to myszki symetryczne, czyli nie posiadające profilowania, a ta myszka to profilowanie posiada, dzięki czemu jest bardzo wygodna dla graczy praworęcznych. Przy okazji jest to myszka dość niewielka, ale osoby o średnich jak i dużych dłoniach mogą ze spokojem z niej sobie korzystać. Mamy przełącznik D P I i przełącznik do polling rate od spodu. Przyciski główne działają lekko, przyjemny klik, lekki, dość cichy.
Rolka bardzo fajnie z oporem się kręci, dość sporo wystaje z myszki. Tak więc musicie już sobie sami stwierdzić, która wersja bardziej Was urzeka, czy kolor czarny, czy kolor biały. Ja osobiście jestem za bielą, ale to jest kwestia gustu. Obie myszki są po prostu rewelacyjne. I wrzucę Wam jeszcze za chwilkę skrót testów, jak wypadła precyzja sensora w przypadku tej myszki. No oczywiście w przypadku tej wyszłoby dokładnie tak samo, więc nie ma sensu tych testów drugi raz powtarzać. Po prostu obejrzyjcie skrót i przechodzimy do podsumowania. Klik bym określił jako półmiękki, czyli jest dość miękki, ale z takim lekkim oporem. Nie powiem, że są to twardo reagujące przyciski według mnie, natomiast nie są też takie zupełnie lekkie. Czuć ten klik jest taki dość intensywny, wyważony. Według mnie bardzo dobrze to działa tutaj. Na początek sprawdzamy interpolację na podkładce miękkiej, tysiąc D P I perfekcyjnie, pięć tysięcy dużo szybszy ruch, ale też interpolacji brak i szesnaście tysięcy. No i sprawdźmy to samo na podkładce twardej, też od Sharkoona. tysiąc. I pięknie, pięć tysięcy bez problemu i szesnaście tysięcy, bardzo szybki ruch, bo to jest bardzo szybka podkładka z tworzywa sztucznego, też nie ma problemu. I teraz sprawdzamy sobie płynność ruchu, zostajemy na podkładce szybszej, czyli twardej z tworzywa sztucznego na tysiącu. Piękny, perfekcyjny, ale jednocześnie szybki ruch. Angle snappingu tutaj nie mamy. Powiem Wam, że tak lekka myszka na takiej podkładce rozwija mega duże prędkości. pięć tysięcy, no dobrze, poprawność ruchu bardzo dobra. Na szesnastu tysiącach pomimo wielkiej prędkości ruchu to ruch jest jeszcze dobrej jakości. No i podkładka miękka, zobaczcie, ruch jest bardziej wolny, bardzo precyzyjny. Szybkie ruchy tutaj nic nie powodują, żadnych anomalii, przeskoków sensora, nie ma akceleracji. pięć tysięcy, więc nie mam tutaj absolutnie żadnych zastrzeżeń co do działania sensora. No, na tysiącu D P I ta myszka ma mega precyzję, po prostu nic tutaj nie umknie uwadze dobrego snajpera. No dobrze, pokazałem Wam przed chwilą taki szybki skrót recenzji myszki Light dwa dwieście w wersji czarnej. Ciężko tam było się naprawdę do czegokolwiek przyczepić. Myszka dobrze wykonana, z dobrym sensorem, jest oprogramowanie, wymienna klapka. Po prostu wszystko, czego byśmy chcieli od dobrej, funkcjonalnej myszki już z takiego wyższego poziomu. Natomiast wersja biała, no moim zdaniem wygląda świetnie. Sam lubię bardzo białe sprzęty I bardzo żałuję, że na przykład nowy Xbox Series X nie wyjdzie, przynajmniej na razie nie ma w białej wersji, tylko czarna. Ta tańsza wersja jest co prawda biała S K, ale S K mnie nie interesuje, więc po prostu lubię białe sprzęty, tak już nie odchodząc za daleko od tematu, więc fajnie, jeśli chodzi o Sharkoona, że zdecydował się dodać do oferty także wersję białą. Na pewno znajdzie ona swoich nabywców, chociaż o dziwo większość ludzi woli sprzęty w kolorze czarnym. Oczywiście to szanuję, rozumiem, czarne eleganckie, ale białe też ma swoje plusy. Tak więc jeśli lubicie myszki w kolorze białym, no to macie tutaj kolejny ciekawy produkt właśnie w tym kolorze. Jeśli ten film Wam dzisiaj się podobał, przydał, zostawcie łapkę w górę i będę bardzo wdzięczny za zasubskrybowanie mojego kanału. Dzięki z góry, pozdrawiam Was, cześć!